Cześć, witam Was serdecznie, FanSim z tej strony. Chciałbym Ci zaprezentować moją najnowszą kartę graficzną, która niedługo będzie już zamontowana w komputerze. Jest to R T X trzydzieści osiemdziesiąt firmy Zotac O C, czyli karta podkręcona, a dodatkowo ma opcję L H R, czyli jest tutaj ograniczone kopanie kryptowalut. No karta oczywiście posiada ray tracing, czyli to, co w kartach R T X jest bardzo ważne. Ta karta, mam nadzieję, pozwoli mi już niedługo cieszyć się z pełnej funkcjonalności nowego komputera, nowych podzespołów i to wszystko będzie współdziałało, e, i wydajnościowo podniesie możliwości korzystania z różnych symulatorów, a szczególnie tych lotniczych. Chciałbym Wam wszystkim serdecznie podziękować za szczególne wsparcie na kanale, a szczególnie tego celu, który pozwoli mi właśnie na większe możliwości sprzętowe, jak również możliwości symulacji na kanale. Bardzo jeszcze raz dziękuję, pozdrawiam serdecznie, no i do usłyszenia.